Warszawa, wrzesień 1937. Kapitan Wojciech Kowalski stał na peronie dworca głównego w Warszawie, obserwując, jak pociąg z Berlina powoli zwalnia. Jesienne słońce przebijało się przez szklany dach, rzucając długie cienie na szare płyty peronu. Obok niego major Tadeusz Zalewski nerwowo poprawiał mundur, sprawdzając po raz kolejny, czy wszystkie odznaczenia są na swoim miejscu. Spokojnie, Tadeuszu, mruknął Kowalski, nie odrywając wzroku od przybywającego pociągu. To tylko delegacja. Nie pierwszy raz witamy obcokrajowców. Ale Japończycy. Zalewski westchnął. Słyszałem, że są niezwykle wymagający. Każdy szczegół ma dla nich znaczenie. Kowalski wiedział, że przyjaciel ma rację. Od miesięcy polska wywiadownia wojskowa współpracowała z japońskimi oficerami, wymieniając informacje o ruchach Armii Czerwonej na Dalekim Wschodzie. Ale ta wizyta była inna. Pułkownik Takeshi Yamamoto i jego ludzie mieli spędzić w Polsce cały tydzień, obserwując polskie metody szkolenia i logistyki wojskowej. Drzwi wagonu otworzyły się i na peron zeszło pięciu japońskich oficerów w nienagannych mundurach. Pułkownik Yamamoto był niski, lecz emanował autorytetem, który natychmiast przykuwał uwagę. Jego ciemne oczy szybko przeskanowały peron, zatrzymując się na polskich oficerach. Pułkowniku Yamamoto, Kowalski zasalutował ostro. Witamy w Warszawie. Jestem kapitan Wojciech Kowalski, a to major Tadeusz Zalewski. Yamamoto ukłonił się sztywno. Dziękuję za gościnę. Jesteśmy zaszczyceni możliwością współpracy z polską armią. A jego polska była zaskakująco dobra, choć z wyraźnym akcentem. Kowalski zauważył, że pozostali japońscy oficerowie milczeli, obserwując wszystko z nieprzeniknionym wyrazem twarzy. Zaprowadzimy panów do hotelu Bristol, powiedział Zalewski. Jutro rozpoczniemy oficjalny program. Nie, przerwał Yamamoto. Chcielibyśmy od razu zobaczyć koszary. Czas jest cenny. Kowalski i Zalewski wymienili spojrzenia. To nie było zgodne z planem, ale gość jest gościem. Koszary 36 Pułku Piechoty na warszawskiej Pradze nie były najnowsze, ale tętniły życiem. Żołnierze maszerowali w szyku, ich buty rytmicznie uderzały o brukowaną drogę. Zapach kuchni polowej unosił się w powietrzu, kartoflanka z kiełbasą, tradycyjny obiad dla żołnierzy. Yamamoto i jego ludzie chodzili po placu ćwiczeń z notesami, zadając precyzyjne pytania o każdy detal. Interesowało ich wszystko, od czasu trwania podstawowego szkolenia po rodzaje używanej amunicji.
A jak wygląda system zaopatrzenia? Zapytał Yamamoto, gdy dotarli do magazynów prowiantowych. Prosimy za mną. Kowalski otworzył drzwi do dużego budynku. Wewnątrz, na długich półkach, leżały worki z mąką, konserwy, suche porcje i rzędy okrągłych bochenków. To nasz wojskowy chleb pytlowy, podstawa racji żywnościowych. Jeden z młodszych japońskich oficerów, porucznik Sato, podszedł bliżej. Chleb? Dla wszystkich żołnierzy? Tak, potwierdził Zalewski z dumą. Chleb to symbol polskiej gościnności i siły. Nasi żołnierze dostają świeże bochny codziennie. Możemy się poszczycić najlepszymi piekarzami wojskowymi w Europie. Yamamoto zmarszczył brwi, przyglądając się bochenkom. To kosztowne. Jak zapewniają państwo świeżość podczas długich kampanii? Mamy mobilne piekarnie polowe, wyjaśnił Kowalski. Mogą wypiekać chleb nawet w najtrudniejszych warunkach. Pułkownik skinął głową, ale Kowalski dostrzegł coś w jego oczach. To nie było zwykłe zainteresowanie, to była czujność. Czy moglibyśmy spróbować? Zapytał nagle Yamamoto. Zalewski uśmiechnął się szeroko. Oczywiście, to zaszczyt. Wybierzemy najlepszy bochenek. Kowalski poszedł do piwnicy, gdzie przechowywano najświeższy chleb z porannego wypieku. Wybrał piękny, okrągły bochenek. Jego skórka była złoto-brązowa, a z nadpalonej krawędzi wciąż unosił się delikatny aromat. Wrócił na górę i położył chleb na drewnianym stole. Proszę bardzo, powiedział, przecinając bochenek długim nożem. Yamamoto wziął kromkę i przyglądał się jej uważnie. Pozostali japońscy oficerowie zrobili to samo. Przez chwilę panowała cisza. Potem pułkownik powoli uniósł chleb do ust. Kowalski obserwował jego twarz. Najpierw neutralna maska, potem ledwo zauważalne zmrużenie oczu. Yamamoto przeżuwał powoli, bardzo powoli. Jego szczęka zacisnęła się. To, zaczął po japońsku, ale przerwał. Odłożył resztę kromki. To interesujące. Coś było nie tak. Kowalski to wyczuł. Sposób, w jaki Yamamoto odłożył chleb, jak jego oficerowie wymienili szybkie spojrzenia, to wszystko sygnalizowało problem. Nie smakuje, zapytał Zalewski wyraźnie zaniepokojony. Jest inny niż oczekiwałem. Yamamoto odpowiedział dyplomatycznie. Dziękujemy za gościnę. Czy możemy kontynuować inspekcję? Przez resztę dnia atmosfera była dziwnie napięta. Japończycy zadawali jeszcze więcej pytań. Ich notatki stawały się coraz bardziej szczegółowe. Kowalski czuł, że coś jest nie tak, ale nie potrafił określić co. Gdy zapadł wieczór i delegacja wróciła do hotelu, Kowalski i Zalewski siedzieli w małej kawiarni niedaleko koszar.
Widziałeś jego minę? Zapytał Zalewski, mieszając kawę. Gdy próbował tego chleba? Widziałem, Kowalski skinął głową. Coś go zaskoczyło. Może po prostu nie lubią naszego smaku? Nie, Kowalski pokręcił głową. To było coś więcej. Widziałem takie spojrzenie u wywiadowców. To było rozpoznanie. Rozpoznanie czego? Kowalski zapatrzył się w okno, obserwując ciemną ulicę. Nie wiem, ale zamierzam się dowiedzieć. Następnego ranka miał się odbyć oficjalny bankiet w Belwederze. Wszystkie najważniejsze osobistości wojskowe miały być obecne. Kowalski wiedział, że musi rozwiązać tę zagadkę przed tym spotkaniem. Coś było nie tak z tym chlebem, a intuicja mówiła mu, że to coś może zagrozić całej polsko-japońskiej współpracy. W mroku kawiarni Kowalski podjął decyzję. Tej nocy wróci do magazynów i sam zbada ów bochenek chleba. Zegar na wieży kościoła świętego Floriana wybił północ, gdy Kowalski wślizgnął się do magazynów prowiantowych. Straż nocna znała go dobrze. Skinął głową wartownikowi, który tylko zasalutował i wrócił do swojego posterunku. Kapitan często pracował do późna, więc jego nocna wizyta nie budziła podejrzeń. Wewnątrz magazynu było ciemno i chłodno. Kowalski zapalił latarnię naftową i skierował światło na długie półki z bochenkami chleba. Wszystkie wyglądały identycznie. Ciemnobrązowa skórka, charakterystyczny okrągły kształt, równo nacięte krzyże na powierzchni. Każdy bochenek był dziełem sztuki piekarskiej. Ale dlaczego Yamamoto zareagował w ten sposób? Kowalski wziął jeden bochenek i zważył go w dłoni. Normalny ciężar. Powąchał. Zapach był prawidłowy, lekko kwaśny, charakterystyczny dla chleba żytniego na zakwasie. Przekroił bochenek na pół. Miękisz był gęsty, ciemny, z niewielkimi pęcherzykami powietrza. Nic niezwykłego. Usiadł na drewnianej skrzyni i pogrążył się w myślach. Może rzeczywiście przesadzał. Może to była tylko różnica kulturowa. Japończycy jedli głównie ryż, więc smak ciężkiego chleba żytniego mógł być dla nich obcy. Ale nie. To spojrzenie Yamamoto nie wyrażało niesmaku. To było rozpoznanie, zaskoczenie. Kowalski wstał i zaczął systematycznie sprawdzać magazyn. Chodził między regałami, sprawdzając daty wypieków na workach, kontrolując temperatury w piwnicach, przeglądając księgi magazynowe. Wszystko było w porządku. Piekarnia dostarczała chleb codziennie o świcie, zawsze świeży, zawsze w odpowiednich ilościach. Właśnie miał się poddać, gdy zauważył coś dziwnego. W rogu magazynu, za stertą pustych worków po mące, stała niewielka skrzynia. Nie była opisana, nie widniała na żadnej liście inwentarzowej. Kowalski przyklęknął i otworzył wieko. W środku leżały dokumenty, faktury, notatki, listy zamówień.
Zaczął je przeglądać przy świetle latarni i wtedy to zobaczył. Faktura z piekarni wojskowej, datowana na 3 miesiące wstecz. Zamówienie na 1000 bochenków chleba, ale cena była o połowę niższa niż w poprzednich miesiącach. Kowalski przerzucił kolejne dokumenty. To samo. Przez ostatnie 3 miesiące koszt produkcji chleba drastycznie spadł. Niemożliwe, mruknął do siebie. Ceny zboża nie spadły. W rzeczywistości przez ostatnie lato po suchej wiośnie były wyższe niż zwykle. Jak więc piekarz mógł obniżyć cenę o połowę? Odpowiedź była prosta i niepokojąca. Obniżył jakość. Kowalski poczuł, jak żołądek mu się ścisnął. Sięgnął po jeden z bochenków i tym razem przyjrzał się mu bardzo dokładnie. Konsystencja była odpowiednia, ale odłamał kawałek i roztarł między palcami. Zbyt gładki, za mało otrębów. Wziął kolejny bochenek z innej półki. Ten sam problem. I następny. Wreszcie dotarł do najbardziej oddalonego regału, tam gdzie leżały bochny oznaczone jako do degustacji dla gości. To był ten sam chleb, który podano Yamamoto. Kowalski przekroił go i od razu zobaczył różnicę. Ten bochenek był ciemniejszy w środku, gęstszy, z większą ilością otrębów. Prawdziwy wojskowy chleb pytlowy, wytrzymały i pożywny. Zrozumiał. Większość chleba dostarczanego do koszar była minimalnie gorszej jakości. Mniej żyta, więcej taniego dodatku, może kukurydzy lub jęczmienia. Różnica była na tyle subtelna, że zwykły żołnierz jej nie zauważył. Ale specjalne bochny dla gości i oficerów były prawdziwe, produkowane według tradycyjnej receptury. A Yamamoto, doświadczony oficer wywiadu, musiał wiedzieć dokładnie, jak smakuje autentyczny polski chleb wojskowy. Może jedli go japońscy obserwatorzy podczas wojny polsko-bolszewickiej, może otrzymywali dokładne raporty od swoich agentów. I gdy spróbował degustacyjnego bochenka, od razu rozpoznał, że to nie jest ten sam chleb, którym karmieni są zwykli żołnierze. Dla Japończyków to musiało wyglądać jak oszustwo, jak próba ukrycia prawdziwego stanu armii polskiej. Jeśli Polska nie mogła nawet zapewnić odpowiedniego chleba swoim żołnierzom, jak mogła być wiarygodnym partnerem wojskowym? Kowalski usiadł ciężko na podłodze magazynu. To było gorsze niż myślał. Ktoś systematycznie oszukiwał armię, obniżając jakość prowiantu i zapewne przywłaszczając sobie różnicę. A teraz przez tę korupcję cała polska współpraca z Japonią mogła się zawieść. Musiał działać szybko. Bankiet był za 8 godzin.
O 5 rano Kowalski zapukał do drzwi małego mieszkania na Starym Mieście. Otworzył mu pulchny mężczyzna w pidżamie, zaspany i wyraźnie zirytowany. Kapitan Kowalski? Podpułkownik Henryk Nowak, oficer odpowiedzialny za zaopatrzenie, zmrużył oczy. O tej porze? Musimy porozmawiać. Teraz. Kowalski wszedł do środka bez zaproszenia. Przez następną godzinę Kowalski pokazywał Nowakowi dokumenty, które znalazł. Najpierw podpułkownik zaprzeczał, potem stawał się coraz bardziej blady. Wreszcie załamał się. To nie ja, wyszeptał. To piekarz Różański. Zaproponował mi układ. Obniży koszty, a ja będę dostawał procent. Mówiłem mu, że żołnierze nie mogą jeść taniego chleba, ale zapewniał, że różnica jest minimalna, że nikt nie zauważy. Ale ktoś zauważył, przerwał mu Kowalski. Yamamoto zauważył. I teraz myśli, że cała polska armia to oszustwo. Nowak ukrył twarz w dłoniach. Co mam zrobić? Kowalski spojrzał na zegarek. Zostały 3 godziny do bankietu. Przyzna się pan generałowi przed rozpoczęciem uroczystości, a ja spróbuję naprawić to, co pan zepsuł. Pałac Belweder był przystrojony polskimi i japońskimi flagami. W wielkiej sali balowej przygotowano długie stoły zastawione najlepszą porcelaną i kryształem. Generałowie, ministrowie i dyplomaci zaczynali się schodzić na oficjalny bankiet na cześć japońskiej delegacji. Kowalski stał w bocznym korytarzu, nerwowo poprawiając mundur. W ręku trzymał niewielką drewnianą skrzynkę. Jego plan był szalony, ale nie miał innego wyjścia. Major Zalewski podbiegł do niego dysząc. Nowak właśnie się przyznał. Generał Sosnkowski jest wściekły. Wszczęto dochodzenie. To dobrze, powiedział Kowalski, ale to nie wystarczy. Musimy naprawić relacje z Yamamoto. Jak? Bankiet zaczyna się za 10 minut. Kowalski uniósł skrzynkę. Zaufaj mi. Gdy goście zajęli miejsca przy stołach, a orkiestra wojskowa grała polskie i japońskie hymny, Kowalski podszedł do generała Sosnkowskiego i szepnął mu coś do ucha. Generał najpierw zmarszczył brwi, potem skinął głową. Szanowni goście, generał wstał, podnosząc kieliszek. Zanim rozpoczniemy oficjalną kolację, chciałbym, aby kapitan Kowalski przekazał szczególne poselstwo naszym japońskim przyjaciołom. Wszystkie głowy odwróciły się w stronę Kowalskiego. Pułkownik Yamamoto siedział sztywno. Jego twarz pozostawała niewzruszona, ale oczy uważnie śledziły każdy ruch polskiego oficera. Kowalski podszedł do japońskiego stołu, niosąc drewnianą skrzynkę.
Postawił ją przed Yamamoto i otworzył. W środku leżał okrągły bochenek chleba, sól w małej porcelanowej miseczce i złożony dokument. Pułkowniku Yamamoto, zaczął Kowalski po polsku, a tłumacz natychmiast przekładał. W Polsce mamy starą tradycję. Gdy przyjmujemy kogoś do naszego domu, do naszego serca, ofiarujemy mu chleb i sól. Chleb symbolizuje dostatek, sól symbolizuje przyjaźń. Yamamoto nie odpowiedział, tylko patrzył na bochenek. Wczoraj daliśmy panu chleb, kontynuował Kowalski, czując, jak głos lekko mu drży. Ale nie był to ten sam chleb, który jedzą nasi żołnierze. Był lepszy i pan to zauważył. W sali zapadła cisza. Polscy oficerowie wymienili zaniepokojone spojrzenia. Generał Sosnkowski siedział sztywno, jego szczęka zaciśnięta. Przez ostatnie miesiące, Kowalski mówił dalej, ktoś nas oszukiwał. Obniżał jakość chleba dla żołnierzy, bogacąc się na naszej armii. Dziś rano ta osoba została zatrzymana, ale szkoda została już wyrządzona. Próbowaliśmy pana oszukać, pokazując fałszywy obraz naszej siły. Kowalski wziął bochenek z skrzynki. To jest prawdziwy chleb, który od dzisiaj będą jeść nasi żołnierze. Chleb pytlowy według tradycyjnej receptury. Żyto, zakwas, sól, nic więcej. Wytrzymały, pożywny, uczciwy. Przekroił bochenek na pół. Miękisz był ciemny i gęsty, pełen otrębów, dokładnie taki, jak powinien być. Zapach świeżego wypieku wypełnił salę. Proszę, spróbuj pan ponownie. Kowalski podał kromkę Yamamoto. I niech pan oceni nie to, kim chcieliśmy się wydawać, ale kim rzeczywiście jesteśmy. Przez długą chwilę pułkownik nie ruszał się. Wszyscy w sali wstrzymali oddech. Wreszcie Yamamoto powoli wziął kromkę. Obejrzał ją dokładnie, powąchał, a potem ugryzł kawałek. Przeżuwał powoli. Jego oczy były zamknięte. Sekunda, druga, trzecia. Potem otworzył oczy i skinął głową. To jest prawdziwy polski chleb wojskowy. Taki sam, o którym czytałem w raportach z 1920 roku. Kowalski odetchnął z ulgą. Tak, panie pułkowniku. Yamamoto odłożył kromkę i wstał. Wszyscy japońscy oficerowie natychmiast zrobili to samo. Przez moment Kowalski bał się, że to koniec, że delegacja opuści bankiet. Ale Yamamoto ukłonił się głęboko, bardzo głęboko, znacznie niżej niż wymagała dyplomatyczna etykieta. Szanuję szczerość, powiedział, prostując się. W japońskiej kulturze przyznanie się do błędu i natychmiastowe jego naprawienie jest oznaką prawdziwej siły. Wielu dowódców próbowałoby ukryć oszustwo, udawać, że nic się nie stało. Ale wy pokazaliście nam prawdę. Podszedł do skrzynki i wyjął z niej dokument. Oficjalny raport o aresztowaniu Nowaka i wszczęciu śledztwa przeciwko Różańskiemu.
Kowalski położył go tam przed bankietem jako dowód polskiej uczciwości. To jest, kontynuował Yamamoto, dokładnie taka armia, z którą chcemy współpracować. Armia, która nie toleruje korupcji. Armia, która stawia honor wyżej niż pozory. Generał Sosnkowski wstał wyraźnie poruszony. Dziękujemy za zrozumienie, pułkowniku. Yamamoto ponownie ukłonił się. Tym razem wszyscy polscy oficerowie odwzajemnili ukłon. Atmosfera w sali całkowicie się zmieniła. Napięcie ustąpiło miejsca szacunkowi. Czy mogę zadać pytanie? Zapytał nagle porucznik Sato, młody japoński oficer. Oczywiście, odpowiedział Kowalski. Jak pan wiedział, że pułkownik Yamamoto rozpozna różnicę w chlebie? Kowalski uśmiechnął się lekko. Bo każdy prawdziwy żołnierz wie, że armia maszeruje na żołądku, a wywiadowca zawsze sprawdza, czym naprawdę żywi się armia, nie tylko co pokazują mu w magazynach na pokaz. Yamamoto roześmiał się. To był pierwszy raz, gdy polscy oficerowie usłyszeli jego śmiech. Ma pan rację, kapitanie. Bardzo pan uważny. Czy rozważał pan karierę w wywiadzie? Może pewnego dnia, odpowiedział Kowalski. Bankiet trwał do późnego wieczora. Japońscy i polscy oficerowie rozmawiali swobodnie, wymieniali doświadczenia, planowali przyszłą współpracę. Na każdym stole leżały kromki prawdziwego polskiego chleba, które goście jedli z solą zgodnie z tradycją. Tydzień później Kowalski stał ponownie na peronie, tym razem żegnając japońską delegację. Yamamoto podszedł do niego i podał mu niewielką paczkę. To dla pana, powiedział. Japońska herbata. Najlepsza, jaką mamy. Bez oszustw. Kowalski przyjął paczkę z uśmiechem. Dziękuję, panie pułkowniku. Nie. Yamamoto pokręcił głową. To ja dziękuję. Pokazaliście nam, że prawdziwa siła nie polega na ukrywaniu słabości, ale na ich przezwyciężaniu. To cenna lekcja. Gdy pociąg odjechał, Zalewski podszedł do Kowalskiego. Nie mogę uwierzyć, że to zadziałało. Byłeś o włos od skandalu międzynarodowego. Czasami prawda jest lepsza niż najlepsze kłamstwo, odpowiedział Kowalski, patrząc na oddalający się pociąg. A co z Nowak i Różańskim? Sąd wojskowy. Różański dostał 3 lata. Nowak został zdegradowany i usunięty z wojska. Kowalski westchnął. Mogło być gorzej. I dla nas wszystkich. Kowalski skinął głową. Mały bochenek chleba omal nie zniszczył ważnej międzynarodowej współpracy. Ale odkrycie oszustwa również pokazało coś ważnego, że w polskiej armii wciąż były ludzie, którzy stawiali honor i prawdę ponad wygodę.
Gdy wracali do koszar, Kowalski pomyślał o starym polskim przysłowiu. Nie samym chlebem człowiek żyje. To prawda, ale uczciwy chleb, dzielony z prawdziwymi przyjaciółmi, może być początkiem czegoś znacznie większego niż sama współpraca wojskowa. Może być początkiem wzajemnego szacunku. A w niespokojnym świecie końca lat 30., gdy Polska znajdowała się między dwoma wrogimi mocarstwami, taki sojusz był bezcenny.